Listen carefully. You are now 5,000 miles from land.
It's pulling me underwater!
Underwater. Tak to by pewnie brzmiało po niemiecku. Underwater, a polski odpowiednik to Głębia strachu. I co pasuje bardziej tutaj, ocencie sobie sami. Według mnie akurat Underwater jest całkiem trafnym tytułem. Jest to oryginalny tytuł, który po prostu pasuje. Jeżeli chodzi o polską dystrybucję, która nadała mu tytuł Głębia strachu, teoretycznie tutaj wszystko jakby się zgadza. Pytanie tylko, czy faktycznie tutaj będzie strach. No nasi bohaterowie na pewno będą się bali, jak będą na głębokości 11 km, czyli na samiutkim dnie oceanu. Jednakże czy my będziemy się bać? No, nie jest to raczej film tego typu. Zresztą też jest to PG-13, czyli tak naprawdę typowo rozrywkowy popcorniak i ja dokładnie tego od tego filmu oczekiwałem, że będzie rozrywką wysokobudżetową, ale solidnie skonstruowaną i że będzie się to przyjemnie oglądało, że będzie trzymało w napięciu. No i praktycznie dostarczył mi dokładnie tego, czego chciałem, bo po zwiastunie praktycznie znałem już calutki film, wiedziałem, jak to konstrukcyjnie mniej więcej będzie wyglądało. Jest jeden wyjątek, jest coś, co mnie zaskoczyło, o tym powiem zaraz, zapraszam na krótką recenzję. Może na sam start pytanie, czy jest tutaj w ogóle jakiś element horroru, albo czy ten film jest horrorem, bo po trailerze oceniałem i szacowałem, że dostaniemy po prostu thriller, thriller akcja ewentualnie. I rzeczywiście jest to thriller akcja. Powiedziałbym, że są tutaj elementy horroru, na przykład właśnie te kreatury, które się pojawiają. Widać je w zwiastunie, więc ja oczywiście teraz nic więcej ponadto jakby nie zdradzam. Ale jeżeli na przykład tak pierwszy, co mi przychodzi do głowy, horror Zejście. Były tam kreatury, wyglądały i działały trochę inaczej, ale obie były takie zdeformowane, jakieś tam brzydkie, nieprzyjemne, wiadomo, o co chodzi. No i też Zejście jest horrorem jednak, więc można mówić, że tutaj są elementy horroru, a po drugie można przecież ten film przypasować w ogóle do Animal Attack, bo jasne, schodząc tak głęboko pod wodę, odkrywają jakiś nieznany gatunek nasi bohaterowie, no i teoretycznie to są przecież zwierzęta i wiadomo, że nie będą miały przyjaznych zamiarów, bo inaczej w ogóle po co by nakręcić ten film. Jeden z dwóch twórców scenariusza jest odpowiedzialny, a w zasadzie był odpowiedzialny również za scenariusz do Netflixowej Opiekunki oraz na przykład do Zbuntowanej jeszcze, a drugi scenarzysta napisał Tarzana z 2016. Tarzana nie widziałem, więc nie wiem, co tam się wydarzyło. Reżyserem zaś jest na przykład osoba odpowiedzialna właśnie za reżyserię filmu pod tytułem Sygnał z 2014. Mamy oczywiście, nawet ciężko powiedzieć, czy w głównej roli, bo tutaj mam wrażenie, że ci bohaterowie dostają w zasadzie porówno czasu ekranowego. Oczywiście Ci, co zostaną z nami do końca, bo jednak jest to lekka jakaś tam konstrukcja slashera, czy po prostu filmów tego typu, że bohaterowie po kolei będą się wykruszać, no bo coś tam ich dopadnie, jakieś monstrum. Ale teoretycznie najbardziej chyba się reklamowało w zwiastunie twarz Kristen Stewart właśnie. I to jest naprawdę obecnie bardzo dobra aktorka. Na przykład ja pamiętam film z nią pod tytułem Personal Shopper z 2016, gdzie dała koncert aktorski naprawdę. Sam film był niestety średni, też w takie paranormalne klimaty uderzał, ale niestety tam troszeczkę to nie wyszło. Jednakże głównie została oceniana, pewnie doskonale wiecie przez jaki film ta aktorka, prawda? Oczywiście, że mówię o Zmierzchu, ale nie drążmy tego tematu. Teraz naprawdę sobie radzi dobrze. Mamy też zacnego kapitana tutaj, teraz go widzicie na ekranie. No i ogólnie całkiem dobrą obsadę mamy i całkiem wysoki budżet, żeby to wszystko sensownie wyglądało, żeby efekty specjalne huczały, wybuchały i po prostu, żeby to nie było wykonane w gimpie za 5 zł, tylko żeby to przykuwało oko, żeby to było taką właśnie dobrą rozrywką dla oka, ale też żeby trzymało w napięciu, żeby zainteresowało do samego końca. I myślę, że te wszystkie założenia się tutaj udały. Jasne, ten film to jest, tak jak po zwiastunie już oceniłem, coś, co widzieliście wielokrotnie w kinie, przemielone na różne sposoby przez wszelakie filmy. Można nawet rzec, że poczynając od takiego obcego, kończąc na takim The Meg, który był jakiś czas temu. Z tym, że The Meg było o przerośniętym rekinie, nie? Takim bardzo przerośniętym nawet, kurde. Natomiast jeżeli chodzi o ten film, no to tutaj żadnych rekinów. Tu nie ma nic wspólnego ten thriller nasz, czy ten horror z rekinami, ale właśnie z jakimiś istotami, z jakimś nowym gatunkiem, który niechcący zostaje obudzony przez ogromną korporację, która robi odwierty właśnie na dnie oceanu. Jak to człowiek bardzo ciekawski, często za daleko wetknie swój nos, no i później jest draka. Oczywiście traktujemy to wszystko w sferach tutaj science fiction, wiadomo, jednakże ludzie tacy są, że chcą po prostu wszystko i to jest problematyczne. Też taki fajny komentarz się tutaj pojawia, powiedzmy, że społeczny, to jest akurat już w napisach końcowych, ale to nie jest jakiś spoiler, bo to po prostu bardziej mi chodzi o to, jak działają wszelakie tego typu korporacje, że nieważne co się wydarzy, to się rzeczy tuszuje, prawda? No i jeszcze później tak robi się dalej to samo, bo nikogo to nie obchodzi, ale no tutaj raczej się na tym nie skupiamy, tylko na naszej historii i na tym, że jakieś potwory będą chciały zaciukać naszych bohaterów. I faktycznie ten film dostarcza tego napięcia, dostarcza tej rozrywki. I czego ja się nie spodziewałem po tym filmie, bo jest taka jedna rzecz. Ponieważ byłem pewny, że znam cały schemat tego filmu, cały koncept i tak było. Wystarczyło obejrzeć naprawdę zwiastun raz czy dwa. Jednakże zakończenie, nie mówię o tam 3-4 minutach na samym końcu, jednakże o po prostu całym tym segmencie finałowym. Film trwa bodajże nieco ponad 90 minut. No i takie dobre 15 minut na końcu.
To byłem zaskoczony. Tutaj nie chcę nic zdradzać oczywiście, ale przyznam szczerze, że wow, zrobiło to na mnie wrażenie. W takim charakterze w zasadzie rozrywkowym oczywiście, ale nadal zrobiło. Użyłbym tutaj naprawdę jednego słowa, tak bardzo chciałbym go użyć, bo mi się na język ciśnie, no ale nie, nie zdradzę wam tego, musicie to zobaczyć po prostu sami. Jednakże faktycznie fajnie, że jest ten element zaskoczenia, bo się go tutaj nie spodziewałem i raczej miałem troszeczkę inne przewidywania na koniec. Lekko mi się nie podobało tutaj takie robienie z siebie superbohatera i to nie przez jednego bohatera czy bohaterkę, ale przez kilku, bo oni zawsze muszą coś zrobić, oni zawsze muszą wszędzie wejść, wszystko sprawdzić, co trzeba, to trzeba, ale generalnie no ja zdaję sobie z tego sprawę, że to jest sytuacja tak ekstremalnego stresu i w ogóle paniki, że ciężko się opanować, a co dopiero jeszcze w takiej sytuacji właśnie, na takiej głębokości, przy takim zagrożeniu, racjonalnie myśleć i dbać o wszystkich, tylko nie o siebie. Większość ludzi niestety by spanikowała i zaczęłaby wiać w długą, nie patrząc na resztę, a tutaj praktycznie nie ma takich bohaterów. Teoretycznie to dobrze, bo pokazuje tych ludzi w dobrym świetle, przedstawia ich w dobrym świetle, rzutuje na nich takie no, sensowne człowieczeństwo. Jednakże wydaje mi się, że w sytuacji tak ekstremalnego zagrożenia mogłoby to tak nie do końca wyglądać, ale nie mamy do czynienia, prawda, z filmem na faktach, czy z jakąś realną tutaj historią, która się wydarzyła. Nie opisujemy nic takiego, tylko mamy wymyślony scenariusz, ale też przyznam z drugiej strony, że bardzo klaustrofobicznie momentami tutaj się czułem, przygnębiające wręcz były niektóre ujęcia, niektóre kadry. Ta kamera też bardzo tam się sprytnie porusza i stara się bardzo takie zawężone fragmenty pokazywać, na przykład ujęcie właśnie spod skafandra, gdzie widać, jak ci bohaterowie tam ledwo mogą oddychać, po prostu to dźwiękowo też bardzo dobrze funkcjonuje. Ten oddech szybki, tutaj panika i właśnie ta kamera umiejscowiona tak, że no zaciska nam ten obraz już do takich minimalnych rozmiarów, że mamy się poczuć jak ci bohaterowie. I to jest super w tego typu filmie, bo właśnie się od niego oczekuje napięcia, klaustrofobii, tego przerażenia. I co chciałem jeszcze dodać? Oczywiście, jak to film tego typu, no nie mogło zabraknąć czarnoskórego bohatera oraz Azjatki. Tutaj Azjatki to w zasadzie ona ma korzenie azjatyckie, bo generalnie jest to angielska aktorka, tylko do czego uderzam? Zawsze się to nazywa tą poprawnością polityczną. Czy to o to chodzi, czy nie, to tam nie chce mi się nawet analizować, czy to poprawność polityczna, czy nie, ale tak pół żartem, pół serio chciałem powiedzieć, bo tak, przepraszam za drobne zdradzenie tutaj czegoś, ale to zupełnie nieważne jest, ale powiem, bo chcę o tym wspomnieć, że Ten film potwierdza pewną regułę, że czarny ginie pierwszy, moi drodzy. I o co mi chodzi? Z jednej strony ta poprawność polityczna, że ten czarny i ta Azjatka muszą zagrać w filmie, a z drugiej strony ten murzyn ginie pierwszy, więc już tak żartobliwie mówiąc, nie wiem, czy w końcu mamy do czynienia z tą poprawnością polityczną, czy z rasizmem, bo niby jest ten czarny w obsadzie, ale ginie jako pierwszy, czyli jakby był jakiś gorszy. Nie wiem, ale ten film utwierdza mnie w przekonaniu, że horrory czy thrillery z naciskiem na horrory właśnie, no to mają to do siebie, że jak już jest ten czarnoskóry, to on musi siek pierwszy. Dlatego mówiłem, że... Pierwszy zginąć oczywiście. Dlatego mówiłem, że mi się to kojarzy z konstrukcją slashera, bo raz, że będą ginęli po kolei, dwa, że mamy tego czarnoskórego i on właśnie ginie pierwszy. Także w sumie o tym filmie jakoś więcej za dużo do powiedzenia nie mam. Całkiem niezłe postacie. Tutaj nie liczyłem na to, że to będą rozbudowane sylwetki i ludzie, o których dowiemy się nie wiadomo ile. I dowiadujemy się tam jakichś kilku rzeczy o tych bohaterach, ale mam problem właśnie z tą główną bohaterką, z tą naszą Kristen Stewart, o której w zasadzie nic się nie dowiedziałem, a teoretycznie jako ja uważam, że ten film nie ma głównego bohatera, tylko że cały czas jest kilka tych osób, tej załogi, część tej załogi, która przetrwała, jest z nami cały czas na pierwszym planie i cały czas idziemy z nimi. Wiadomo, kilka osób tam po kolei po prostu raz na jakiś czas jedna po drugiej będą odpadać, ale nadal skupiamy się na tych wszystkich bohaterach. Nikt nie wysuwa się jako tako na pierwszy plan. Więc skoro wszyscy są na równi, to czemu tak nierówno są napisane te postacie i nawet nie tyle co jednowymiarowo, ale no praktycznie nic o niej nie wiemy. Troszeczkę bardziej chciałbym, żeby była zarysowana, bo i tak w zasadzie ją polubiłem, nie kibicowałem w ogóle tej załodze, całkiem naprawdę fajna, zgrana ekipa powiedzmy. Jednakże no miałbym, czy darzyłbym większą sympatią tą bohaterkę, gdyby była bardziej zarysowana. Myślę, że po prostu gdyby była troszeczkę bardziej nacechowana tutaj, gdyby troszeczkę więcej tła o niej, to bardziej emocjonalnie byśmy podchodzili do tego wszystkiego i szczególnie do właśnie jednej decyzji, ale ogólnie samego finału i zakończenia tej produkcji. A tak to troszeczkę w tej sferze mi zabrakło. Niemniej jednak podsumowując już, ja uważam, że to jest dobra rozrywka i tam nawet z poczuciem humoru, mimo że siedzimy na 11 km głębokości, nie braknie poczucia humoru bohaterom, szczególnie jednemu gościowi, który tam rzuci jakimś żartem, czy się pozgrywa trochę. Jasne, próbował rozładować atmosferę, napięcie i stres. Trochę te postacie to jest taka klisza, coś co widzimy właśnie często w tego typu scenariuszach i też znamy już filmy tego typu doskonale. Natomiast jako popcorniak, ale tak czysto jako popcorniak, jako dobra rozrywka, postawiłbym mu siódemeczkę z czystym sumieniem. Jako film, który miałbym oceniać, czy jest świeży, czy nie, postawiłbym mu piąteczkę, także reasumując dostaje ode mnie 6 z malusieńkim plusem właśnie za to, co wydarzyło się w finale, za tą jedyną rzecz, której się nie spodziewałem, bo resztę tak naprawdę znałem. Jeżeli byliście już na Underwater, na Głębi Strachu, dzielcie się wrażeniami, spostrzeżeniami, jak się wam podobał ten film. Jeżeli nie byliście, ja wam mogę polecić. Chyba po tym, co powiedziałem, wiecie, czego się spodziewać, czego oczekiwać. I myślę, że nic ponadto, nie jest to ambitne kino, ale kino, które bardzo dobrze wygląda, bo budżet aż po prostu dudni i huczy. I wizualnie, i dźwiękowo właśnie. Efekty specjalne też dały radę. Myślę, że tutaj nie ma za bardzo się czego czepiać. Chociaż nie wyglądało to jakoś pięknie, ale chyba tak miało po prostu być, żeby to było jakieś nieprzyjemne dla oka. Mówię o tych stworzeniach oczywiście, co się tam pojawiają w końcu. Ode mnie to tyle, trzymajcie się, piszcie w komentarzach, co sądzicie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!